Dzień dobry wszystkim, z tej strony JsDwa. Zapraszam Was na kolejny odcinek z top 5 skinów. Tym razem te top 5 skinów będzie dotyczyć skina o nazwie Galil AR. Zapraszam do oglądania. Na piątym miejscu znajduje się Galil AR Rakietowy Boom, który w stanie Factory New kosztuje 1 euro. Ten skin pochodzi z kolekcji Falchion. Co mogę o nim powiedzieć? To jest bardzo fajny skin. Już dosyć ze starej skrzynki. Mi się on w miarę podoba. Chociaż są oczywiście ładniejsze, bo to dopiero piąte miejsce. Fajne tu jest połączenie tego niebieskiego i białego koloru z tymi czerwonymi elementami. Dobra, więc lecimy dalej. Na czwartym miejscu znajduje się Galil AR Strzelanina, który w stanie Factory New kosztuje euro 40 centów. Ten skin pochodzi z kolekcji Chroma 3, która dosyć niedawno wyszła. Ten skin jest takim prostym skinem, szaro, tak srebrno bardziej czerwonym, więc nie mogę nic o nim więcej powiedzieć. To jest w miarę tani skin, więc jakbym grał więcej Galilem, to bym sobie go kupił. Zapraszam do miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim znajduje się Galil AR Cerber, który w stanie Factory New kosztuje 13 euro. Ten skin pochodzi z kolekcji Cash, The Cash. To jest bardzo fajny skin z tym tu zielonym i fajnie się łączy z tymi, nie wiem, to są chyba wilki, tak, z tymi wilkami. I to tak wszystko fajnie do siebie pasuje, więc zasłużył na trzecie miejsce. Na miejscu drugim znajduje się Galil AR Smoking, który w stanie Factory New kosztuje 30 centów. To jest bardzo prosty skin, ten czarny z tym białym i dlatego smoking w tych kolorach. Jak dla mnie to właśnie, ja lubię takie proste skiny, więc jak dla mnie zasłużone drugie miejsce. Na miejscu pierwszym znajduje się Galil AR Eco, który w stanie Factory New kosztuje 5 euro. Ten skin pochodzi ze skrzynki Chroma 2. To jest bardzo fajny skin, te połączenie zielonego i białego. Mi się akurat podoba, bo ja lubię zielony kolor, to jest mój ulubiony. To jest akurat jeden z takich droższych skinów do Galila, więc ja bym go nie kupił, ale jakby mi wypadł, to bym się nie obraził na niego. Więc to jest miejsce pierwsze. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się spodobało, zostaw łapkę w górę. 5 łapek w górę, następny odcinek z tej serii. Na razie, siemanko.